Witajcie na kanale Uminoboken, z tej strony Petit, a dzisiaj ostatni starter deck Son Goku z Universe 7. Czerwony deck, czyli ostatni kolor, o którym musimy sobie pomówić. Premiera gry online już za 2 dni, a to oznacza, że najwyższa pora na zdecydowanie, kim chcemy grać. Rozkład jazdy na ten tydzień to dzisiejszy poradnik o Goku, jutrzejszy poradnik z One Piece, jak grać Red Purple Lowem, następnie w czwartek film o Dragon Ball Fusion World Digital, a w piątek kolejny poradnik, tym razem Goku Black. Zaczynamy! Goku U7 po początkowej dominacji zielonego koloru zaczął przybierać na sile, o czym może świadczyć ilość tych decków w weekendowym turnieju Ultimate Battle EX. Ogółem patrząc na Twittera jest niesamowita tendencja wzrostowa, jeśli chodzi o zainteresowanie tym liderem. Czy słusznie? Zobaczymy. Starter Goku polega na power-upowaniu naszych postaci. Używamy do tego m.in. umiejętności lidera, która mówi, że możemy ją aktywować w trakcie bitwy niezależnie od tury, czyli zarówno w ataku, jak i w obronie. Son Goku to lider o mocy 15 tysięcy i standardowym froncie. Podczas atakowania możemy dobrać kartę, a Awakening robimy na 4 lub mniej życia poprzez dobranie karty i odwrócenie jej. Awaken Goku to 20 tysięcy mocy, dobieranie jednej karty podczas ataku, a także możliwość aktywowania w trakcie walki raz na turę buffa plus 5000 dla dowolnej postaci na naszym polu. Żeby dobrze zrozumieć plusy i minusy tego lidera, musimy porozmawiać o poziomach mocy w odniesieniu do combo. Normalnie mamy dwa poziomy combo, 5K i 10K. Liderzy w postaci Awaken mają zazwyczaj 20 tysięcy. Wyjątkiem będzie na przykład Broly, o którym mówiliśmy wczoraj. I w jaki sposób chcemy atakować? Parzyście. Jeśli będziemy atakować robiąc combo na przykład 5K na karcie 20K, to przeciwnik na swoim Awaken liderze będzie musiał zużyć jedynie jedną kartę do combo o wartości 10K, by się wybronić. Gdy jednak będziesz atakować parzyście, czyli dla karty 20K dodasz 10K combo, to stawiasz przeciwnika w sytuacji, w której musi się pozbyć przynajmniej 10K i 5K combo w kartach, a w gorszych przypadkach nawet i 3 piątek. Takie atakowanie musisz mieć na uwadze, gdy planujesz swoje ruchy. Bardzo często kolejność wykonywanych ataków decyduje o tym, czy przeciwnik się obroni, czy nie. Praktycznie zawsze zaczynaj od najmniejszego ataku i zwiększaj go tak, by wymuszać combo przynajmniej dwóch kart. Ta sama sytuacja ma miejsce w One Piece. Zawsze zaczynaj od 5, przez 7 i tak dalej. Dlaczego Goku mimo tak małego buffa w postaci 5K jest mocnym liderem? Bo sprawia, że przeciwnik musi mieć dodatkową odpowiedź na ciebie. Nie wystarczy małe 5K, musi rzucić 10 albo dwie piątki. A musisz pamiętać, że One Piece czy Dragon Ball to gra zasobów. Musisz zmusić przeciwnika do tego, by pozbył się wszystkich zasobów do obrony, a to z kolei pozwoli ci wygrać grę. Oprócz naciskania na przeciwnika, możesz wykorzystać buff od Goku również na kartach, które są obecnie atakowane. Jeśli przeciwnik atakuje naszą kartę z taką samą wartością mocy, to wystarczy rzucić power up od Goku 5K i tym samym obronić kartę. Decklista, którą sobie dzisiaj oglądamy, Jest decklistą poglądową. Przez pierwsze dni grania wszystkie decklisty będą ewoluować, aż ktoś znajdzie optymalną dla siebie, ale stworzona została po to, by wskazać Ci ogólny kierunek, w jakim ten deck idzie i w którym kierunku możesz go rozwijać i wokół czego się obracać. Jak zawsze, pora na nasz gameplan. Startowa ręka prezentuje się następująco. Celujemy w takie trzy karty: Master Roshi, Krillin i Android 17. Zaczynając od Master Roshiego. Koszt 1, 5k mocy, 10k combo. Aktywujemy w naszej fazie głównej raz na turę i możemy dodać jedną kartę z naszego życia do ręki. W trakcie tej tury możemy zagrać ekstra kartę z naszej ręki, obniżając jej koszt. Jest to Self-Awakener, który pomaga nam osiągnąć przemiany szybciej niż czekając na ataki przeciwnika. Krillin, 2 koszt, 15k mocy, 10k combo. Permanentnie w trakcie naszej tury karta ta ma plus 5000 do mocy. On play możemy wziąć kartę z naszego życia do ręki. Ponownie, ataker wyższy niż frontowi liderzy, a także Self-Awakener. I Android 17, 20 tysięcy mocy, 3 koszt, 10k combo. Efekt podobny co Krillina, ale w trakcie tury przeciwnika. On play również możemy zabrać kartę z życia. Jeśli mieliśmy te karty, a powinniśmy mieć, to od teraz możemy zrobić Awaken. Mądry przeciwnik nigdy nie będzie nas na początku atakował w życie, właśnie po to, by maksymalnie opóźnić możliwość zrobienia Awakeningu przez Goku i opóźnić możliwość podbijania postaci na stole. Dlatego tak ważne z punktu widzenia naszego gameplanu jest użycie Self-Awakenerów, jakich mamy w deku, do tego, by maksymalnie przyspieszyć z naszego punktu widzenia przemianę Goku. Pora na pierwsze trzy tury. Jako Goku chcemy iść jako pierwsi. Pierwsza tura wygląda standardowo do bólu. Ładujemy energię, od razu ją tapujemy i zagrywamy Mastera Roshi. Aktywujemy jego główny efekt, bierzemy życie i oddajemy turę. Tutaj nie ma filozofii, nie wymyślimy nic innego. Jeśli nie mamy Mastera Roshi na ręce, to prawdopodobnie naładujemy energię, dobierzemy kartę i oddamy turę. Druga tura to czas na zagranie Krillina. Dobieramy kartę, ładujemy jedną energię i tapujemy dwie dostępne. Zagrywamy Krillina, zabieramy życie. Krillin otrzymuje 5k mocy. Atakujemy nim przeciwnika, następnie atakujemy Goku, dobieramy kartę i oddajemy turę. W trzeciej turze dobieramy kartę, ładujemy trzecią energię, tapujemy je i zagrywamy Androida. Bierzemy życie. Jeśli przeciwnik nas nie atakował, a mamy na stole Mastera Roshi, to używamy jego efektu, żeby wziąć kolejne życie i robimy Awaken. Dobieramy kartę, atakujemy Androidem. W tym momencie aktywujemy efekt Battle Goku, dajemy Androidowi 5000, następnie atakujemy Goku, dobieramy kartę i oddajemy turę. W kontekście wyświetlonej decklisty mamy jeszcze sporo miejsca na poprawki. Mamy takie trzy potencjalne upgrade'y, które możemy wykonać już teraz z dostępnych kart. Pierwszym jest wykorzystanie promki Son Goku o koszcie 2.
Karta ma 20k mocy, ale jeśli nasz lider jest Awaken, otrzymuje dodatkowe 5k. Tę kartę możemy jeszcze podbić efektem lidera Goku, czyli za dwie energie mamy atakera o mocy 30k bez wykorzystania combo. Defensywną alternatywą dla którejś ekstra karty w deku jest Strong Warriors of Universe 6. Jest to ekstra karta aktywowana w trakcie tury przeciwnika, kiedy deklaruje on atak. Możemy wybrać jedną kartę postaci, battle kartę na stole, lub lidera i podbić jego moc o 15 tysięcy. Ostatnią kartą jest Botamo. Jeśli obawiamy się ciągłego nokautowania ze strony przeciwnika, możemy zagrać Botamo. Jego permanentnym efektem jest to, że nie może zostać znokautowany poprzez standardowy atak. Ma 20k mocy, przy podbiciu przez Goku staje się całkiem przyzwoitym atakerem o koszcie 2. Podsumowując, Son Goku Universe 7 jest dość ciekawym czerwonym deckiem. Wydaje się być najsłabszym z dostępnych starter decków, ale 5k mocy na obydwie tury wydaje się być całkiem dobrym ruchem. Mamy możliwość grać ciekawego atakera, jakim jest Promka Goku. Set ten ma zdecydowane pole do popisu i rozbudowy w momencie, gdy wyjdzie kolejny set. Goku wydaje się być najprostszym deckiem do rozpoczęcia gry w Dragon Ball Fusion World. Mechaniki nie są złożone, nie wymagają od nas przesadnego myślenia, przez co nowym graczom łatwo będzie wejść do gry i poznać jej mechaniki i sposób działania. Dzięki za dzisiaj, to by było na tyle, do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!